Moim kanale, w sensie naszym. Dzisiaj będzie druga część, jak do dziewczynek przyszła no koleżanka.
No to co robimy? No mamy się przebrać, tak? No tak. Chodź, ubierz się. Daj strój i go powieszę. Ja się chyba w to ubiorę. Albo mogę być meci meci. To robi się meci meci. Dobra. Ej, Lila, ładna Nela? Bo moja siostra jeszcze jej nie widziała.
Mega.
Mega ładna, nie?
Mm.
To co robimy? No nie wiem. Miałam ci dać plecaczek. Jaki? No zobaczysz. No nie właśnie. Ja ci miałam ten plecak oddać. Tu jest pełno zabawek. Zobacz sobie. Ojeju, no właśnie. Weźmy sobie go do przedszkola. No właśnie to jest do przedszkola. A wiesz, że ty u nas śpisz? I serio? <laughs> No tak. Jej! Fajnie. No. Uuu, a ja będę marzyła w nocy. Uuu. <laughs> Nie śmiej, nie śmiejcie się tak. No dobra. <laughs> Już się robi ciemno. Może ja ci dam piżamkę? Tak! Zaraz zawołam mamę, na czym będzie spała. Kiedyś mieliśmy rozkładaną kanapę. No fajnie. Przebieramy się? No. Daj sobie lepiej tu, żeby się nie pomyliła. Dobra. Ja mam taką. Ładna. No wiem. Chcesz misia? Tak. Kotek? Tak. Chodźcie, zapytamy mamy. Nie sosi, mamy. Mamuś. Mama, gdzie mama? O, tu jest mama. Dobra.
Mm, hej dziewczynki.
Cześć tata, cześć wujek.
Tak?
Gdzie Amelka będzie spała?
Nie wiem, zaraz coś wykombinuję tutaj.
Jaka Amelka znowu?
No wiesz, no o kogo mi chodziło.
Tak, wiem, wiem, oczywiście. Mam jakiś śpiwór taki.
Zimno mi będzie.
Mm. Zobaczcie. A tu jest kocyk.
No dobra. A poczytasz nam jakąś bajkę?
No dobra, tu mam o księżniczce i ziarnku.
No dobra, to chodź. Nie? Nie. Teraz okulary. Może tu? Mhm. Mamusia, dasz mi też taki materac?
Tak, oczywiście. Tutaj masz.
No dobra.
Gdzie mam je rozłożyć?
Tu.
No dobra. Musicie tak spać, dziewczyny.
A ja tak zawsze śpię z koleżankami. No ja też, mama, przecież.
No tak. Poczytać wam?
Pewnie.
Dawno, dawno temu, gdy mały rycerz, gdy mały rycerz, Jezus rycerz, gdy mały chłopczyk bardzo był zainteresowany rycerz, w przyszłości został rycerzem. Przyszedł do zamku i powiedział: ja chcę księżniczkę uwolnić. Powiedział. Położył ziarnko grochu pod poduszką i chciał, żeby księżniczka to tego nie zauważyła. Potem to zauważyła i była głodna jak wilk. I się zapytała potem króla, kto, kto, kto uratował jej życie z głodu. Jednak nie poszło tak, jak chłop rycerz myślał i no niestety. Koniec. Uff. Idę odłożyć. Idziesz za mną?
Jeśli to jest pytanie, to tak.
Jeśli to pytanie o matmę, dziękuję. Co? Daj mi lepiej to. Tego już nie będę. I kolampkę. No dobra. Hmm.
Połóż ją. Dam jej pluszaka i zaśnie. Mm, po prostu ma nie zgapnie. I zaczekajcie, bo mi tu wszystko tutaj poznikało. Nie znoszę tego robić. Lubię. To też. No dobra, my się idziemy kłaść, ty się przebieraj, leć do góry, przebieraj piżamę i no. No dobra. Mm, dobra. Tymczasowo u góry. No dobra, jestem. Jest. O, to już mogę wyjąć. Bardzo dobre. To Ameryka. <laughs> Co ja tu mam? Co bym sobie porobić mogła? Nie mam pojęcia. Ranem. Uff. Może coś... Dobra, najpierw może łóżko pościelę. Dobra. Może teraz wybiorę outfit w sumie? A muszę coś po powieszać. Hmm. Y to? Nie. To chyba. No. Może być. Mm. Dobra, nie. Dobra, dołożę sobie tylko jakiś krem. Dziwne. To. To. Pędzelek to nie. Mm. To. No Jezus, miałam tylko parę rzeczy nakładać. I róż. Bronzer już nie będę nakładać. Po tych w sumie yy, wakacjach jestem tak opalona, że nie potrzebuję go raczej.
Dobra, ja miałam wychodzić z koleżanką. Może się przebiorę w to. Dobra. Pójdę w tym. No, czy nie interesuje mnie to? Albo w tym. Dobra, już nie będę tu szaleć. Tylko będę w sumie musiała powiadomić mamę, że już muszę wychodzić, bo koleżan- koleżanka wieczorem jedzie gdzieś. Mama nie będzie zła. Mam taką nadzieję. Muszę coś wziąć, żebym się mogła zadzwonić do kogoś. Dobra, mam tu rozłożone rzeczy, które będę potrzebowała. Może coś z tego? No. No, tu wystają te rzeczy. No, no dobra. W sumie byłam u mamy wcześniej i no. O, miałam rówce. Miałam rówce, wypuściłam, wszystko zrobiłam. Miałam sobie te rzeczy do jedzenia spakować do śniadaniówki. Mhm. Aha, to są rzeczy ze szkoły. Żeby moja mama w sumie się skapła, więc... No. Może coś zdrowego wezmę. Dobra, mama. Nie mieści się. Trudno. Miałem się spotkać w sumie na mieście, a więc spoko. Właśnie mieliśmy się... Dobra, jem to teraz. Jestem akurat głodna, to będzie śniadanie. Uff. Może się do szkoły najwyżej. No cześć, cześć. Yy, dobra, załóż to lepiej. Chwila, chwila, chwila. Porzucony piesek, porzucony piesek. Brać go do domu.
Mm. Może jak będziemy wychodzili, po prostu się podzielę. Nadgryziona kanapka, wezmę. Ja zrobię te wszystkie nadgryzione kanapki. Mm, mm. No tu, że pracuje mój dziadek tu. W sensie, tak, mój dziadek. W sensie, no, mój wujek tak bardziej. Tu mu pomogę i wezmę mu te rzeczy. Mm. Tutaj, ta, o, cześć. Cześć. Cześć, wujek. O, właśnie, ostatnio mi kubków zabrakło. Świetnie. Weźcie może mi do nie. Sprzątajcie co. Posprzątałyśmy. Super, siadajcie. Idę sobie zamówić. Ty jeszcze myślisz? Tak. Ja bym poprosiła rogalika. Mm, już to już pokazuję, co mam w lodówce. Mm, rogalika są. To rogalika z truskawkami i, i bitą śmietaną. Albo wi... Dobra, to z truskawką i wiśnią. Już się robi. Albo bez już tego. Dobrze.
Podładujesz mi pięć minut telefon?
Mm, dobra, ale ja mam dwadzieścia osiem.
No to po, no ale pięć minutek możesz podładować.
Dobra. pięć minut to ci się naładuje do pięćdziesięciu.
Skończyłem.
Hmm. Dobra. To, to co ty masz trzydzieści? No dobra. Nic, nic. A zjem to no świetne idealnie jeszcze coś. Mogę sobie sama zrobić. Jak umiesz, to pewno. Ja w sumie ciemny chleb i jasno, więc. To jest z jajkiem. I sobie zrobić, dobra. Dziwne jakieś to moje śniadanie. A nie chcesz czegoś jak ja? Oho. Mhm. No nie wiedziałam. Mm. Mm, I na taki deser. Idę sobie też w sumie taki deser zrobić.
No tu pieniądze wydano. Dosłownie. Mega dobra, no. Weź plecak. Zapłacisz za mnie? A nie chcesz się czegoś napić? Oj, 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 oj. No, ale mi dla kawy najlepiej. To jest tylko czarna? No. No dobra. Chyba jak... No tu płacicie pięćdziesiąt złotych. Nie jest drogo. Do widzenia. Pawełek, do widzenia. Hmm. Dajmy mu się napić. Dawaj mi to. No kurde. Masz wujek woda. Woda, mam mleko może być. No ale mi proszę za darmo. To będzie pięć groszy, więc chyba to nie jest problem, tak? Dobra. To chodźmy. Mm, co tu robimy? Nie? Nie jeździłeś nigdy w skateparku? No, dobrze jeździłam, no ale po co na to przyszłam? Nie, nie chcesz pojeździć? Nie, że chcę. To odłóż plecak. Ja biorę tą Biedronkę, ale tutaj mm, jakąś ładną. Ta chyba jest najlepsza. Mm, a i mam meczy meczy, no. <laughs> Kasku nie ubierasz? Mm, może? Czemu ona ma to? A właśnie, bo ona ma to kolczyk. Mhm, mhm. Nie ubieram, no ja to umiem jeździć. Może ja chociaż ubiorę. No, spoko. Chodźmy. Ui! Nie znasz trików? Co ty zjechałam? Ui! Fajnie, no, dowalona. Mm, takiego czegoś nie będzie? Nie. Puaa! Uwaga, śledzie! Aaa! Uwaga! Uwaga, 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 uwaga! O, aha. <laughs> Mm. Dobra, spadajmy do domu. Czemu? O, wjechałam w takiego małego ludka i może lepiej nie. Mm, spoko. Automat!
Pupito. Nie chcę zagrać. Czemu się włączył? Grajmy. Game over. O właśnie. Jest, wygrałam wszystkie poziomy. Jak to? No tak to. To ja może w to. Jest. No dobrze, no. Mhm. Dobra, mam te bilety. Jej. Dzień dobry, dziewczyny. Co macie dla mnie? Bilety. Bilety. Mm, proszę, bilety, bilety. Pudełko tu na środku. Mm, bardzo dobry bilet. Proszę bardzo. Dobry bilet. Można też iść. Mhm, dobrze. Mm. Co to? Zaczekajcie chwilę. Eee, no dobra. Ej, czemu mam to pani tych biletów nie widziałam? Nie wiem, może ja to. Przepraszam, bileta pani zapomniała. O, tak, tak. Mm, dobra, myślę, że zamówienie w co? No. Chcemy? Ej, możemy sobie... Można? Można? Tak, oczywiście. Mm. Twoje smacznie, a twoje... Albo nie ma. Zrobimy sobie włoski. Dobra, to mają być. Dobra, zostawmy taki... Dobra. Nie wiem, czy to jest właśnie. Tak. Dobra. No, albo facety. Zero złotych. Ten to nie pójdzie. Nie. Zostawmy ją.
Mm. No. No. No dobra, dzisiaj już idziemy na koncerty, naprawdę? Tak. A. A zabawa. Ej, on był. Tak, to ten pana. O Jezus, ja jestem ochroniarzem, a ja sobie śpiewam. Zauważyłaś potem. O nie. Już je ogłoszę. Za chwilę. Dziwna to było. Chcesz sobie kupić nie? Mm, nie, nie dziękuję. Bo my nie na to przyszliśmy. Chwilę później. No, <laughs> chwilę się nudzi, no. No cześć, cześć, cześć.